Przenosimy się no właśnie do Wielkiej Brytanii, to oczywiście Londyn i oczywiście nie kto inny jak Agnieszka O'Connor. Dzień dobry, Agnieszko.
Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj troszeczkę z innego kontekstu.
No właśnie, powiedz, czym żyła Wielka Brytania przez ostatni tydzień?
Już mówię, już mówię. Było naprawdę bardzo ciekawie. W ogóle w prasie brytyjskiej, zobaczycie Państwo też, że no jest dużo takiego brytyjskiego humoru, także są też takie właśnie, często pojawiają się dosyć śmieszne artykuły, ale oczywiście bardzo dużo było też takich publicystycznych, bardzo ciekawych, dających dużo do myślenia rzeczy. Pojawiło się kilka też akcentów polskich w tym tygodniu, także do tego za chwileczkę przejdę. No ale zacznijmy od takich najważniejszych spraw, które elektryzowały Wielką Brytanię w tym tygodniu. Tydzień w ogóle zaczął się od kolejnych skandali tutaj odnośnie właśnie członków Partii Konserwatywnej, łącznie z naszym tutaj znanym Borysem Johnsonem. I już pojawia się tutaj taka ciekawa gra słów w metrze, Boris Bank Chum, czyli bankowy kolega Borysa. I mamy tutaj taką grę słów BBC. Tutaj nam to daje do zrozumienia, że może coś mieć tutaj ten skandal może być związany właśnie ze stacją BBC i zaraz Państwu powiem, o co chodzi. I zobaczcie, tutaj jeszcze w Daily Mirror też na początku tygodnia właśnie zaczyna tydzień od tego właśnie przedstawienia tych trzech głównych polityków, którzy teraz no, mają troszeczkę kłopotów, jeżeli chodzi właśnie o reputację w Partii Konserwatywnej. I Daily Mirror w swoim artykule daje taki jak gdyby przewodnik dla torysów. Tutaj mówi, że oni nadal tego nie pojmują. Jedne zasady dla torysów, a drugie dla reszty społeczeństwa. I tutaj do Borysa jest porada. Chcesz pożyczki, to idź do banku. Do Rishiego Sunaka. Jeździsz samochodem, zapnij pasy, bo Rishi Sunak został przyłapany na tym, że jeździł sobie bez pasów. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o Nadima Zahawiego, tego trzeciego pana, to tak, zarobiłeś pieniądze, to zapłać podatki. Chodzi tutaj właśnie o to, że ten tutaj trzeci pan, on jest bardzo znany, on zdominował cały tydzień, prasa się rozpisuje na jego temat. A to dlatego, że no, jest on jednym z najpotężniejszych, pełni jedną z najpotężniejszych funkcji w brytyjskim rządzie. Był w zeszłym roku ministrem finansów, kanclerzem. Teraz jest przewodniczącym partii Torysów. I on w ogóle ma bardzo ciekawą historię, bo przybył do Wielkiej Brytanii jako 11-letnie dziecko, był uchodźcą, nie mówił w ogóle po angielsku. Sprzedawał po prostu produkty teletubisiów w Wielkiej Brytanii jako mały chłopiec. Natomiast tak rozwinął swoją karierę i swoje firmy, że stał się jednym z największych multimilionerów w Wielkiej Brytanii, no i oczywiście wysoko postawionym politykiem. I chodzi o to, że teraz jego imię, no niestety, ale mamy do czynienia, no jest przyćmione pytaniami dotyczącymi jego spraw podatkowych. I tutaj w The Timesie pojawia się artykuł: Sunak zleca dochodzenie w sprawie tego, czy Zahawi no, uchylał się od płacenia podatków. On mówił, on tłumaczył się już, bo to od tego lata się ta sprawa toczy. On mówił, że to był niewinny błąd z jego strony, że po prostu popełnił niewinną pomyłkę. Natomiast tutaj poważna gazeta w tym tygodniu The Independent rozwija te wątpliwości i cytuje naczelnika podatkowego Wielkiej Brytanii, który mówi, że fiskus nie karze niewinnych ludzi, a niestety tutaj pan Zahawi zapłacił 5 miliona dolarów za właśnie jako kara za jakieś tutaj nie, no, za sprawy podatkowe. Także no, tutaj zdecydowanie bardzo dużo na temat szefa partii Torysów w Wielkiej Brytanii. Potem środek tygodnia, no to już jest Boris Johnson, Ukraina i oczywiście wszystkie rzeczy związane właśnie z wizytą Borysa Johnsona na Ukrainie. The Times, The Independent, Financial Times, wszystkie artykuły, wszystkie gazety podnoszą ten temat. Daily Express nazywa Borysa Johnsona prawdziwym przyjacielem Ukrainy, że wraca na linię frontu, że prowadzi kampanię na rzecz większej liczby czołgów. Natomiast The Times podaje, że jednak tutaj to spotkanie byłego premiera zbiega się z ponowną kontrolą finansów Borysa Johnsona w związku niestety z zarzutami, że przewodniczący BBC Richard Sharp miał zorganizować gwarantora pożyczki dla Borysa Johnsona, a później Johnson miał zarekomendować pana Sharpa na stanowisko przewodniczącego BBC. Oczywiście Boris Johnson zaprzecza temu, jego rzecznik również, no ale w tym momencie prowadzone jest dochodzenie, także to też dominowało tutaj gazety. I Daily Mail pojawił się, to rozmawialiśmy na ten temat 2 dni temu, w Daily Mail ukazał się taki potężny artykuł Borysa Johnsona, który zatytułowany jest bardzo mocnymi słowami: na co do diabła czeka Zachód. I tutaj w tym artykule właśnie Boris Johnson ujawnia wszystko, co widział na Ukrainie. To jest takie bardzo emocjonujące zdjęcie właśnie mamy dziecka na Ukrainie. I ten artykuł Borysa Johnsona też jest naprawdę pełen emocji, zdecydowanie widać jego pasję, zaangażowanie. Wspomina w nim też Polskę, nawołuje do Polski, że Wielka Brytania teraz zdecydowała się oddać 14 czołgów dla Ukrainy, ale teraz czas na Niemcy, Polskę i inne kraje, bo Ukraina będzie potrzebowała setki takich właśnie czołgów. Mówi też, że Ukraina walczy za cały świat, ale przede wszystkim za kraje bałtyckie, takie jak Polska.
i inne kraje, które mogą właśnie, no, ręka Putina tam, że mogą po prostu też być zagrożone przez Putina. I tutaj pojawiają się te artykuły też w tym kontekście. Pojawiają się w tym kontekście, że Wielka Brytania ogłosiła kolejny pakiet wsparcia dla Ukrainy. Tutaj Ben Wallace potwierdził, że w tym roku będzie najbardziej znaczący pakiet pomocy militarnej dla Ukrainy. Ukraina już przekazuje 14 czołgów Challenger i 30 samobieżnych armatohaubic AS-90, a Rishi Sunak ogłosił wcześniej, jeszcze w grudniu, że Wielka Brytania będzie przeznaczała jeszcze setki tysięcy amunicji artyleryjskiej w 2023 roku w ramach nowego kontraktu, który opiewa na 304 miliony dolarów. Także tutaj właśnie odnośnie tego kontekstu. I jest już nasz pierwszy polski akcent Financial Times, proszę Państwa. Financial Times tutaj nawet poświęcił pierwszą stronę dla Polski artykułem, który mówi, że polski ruch wywiera presję na Berlinie. Premier Polski powiedział, że będzie apelował do niemieckiego kanclerza, aby Warszawa mogła przekazać Ukrainie część niemieckich czołgów i to sprawiło, że zwiększyła się presja na kanclerzu Niemiec odnośnie właśnie przekazania czołgów. Także taki ukłon w stronę Polski.
Dużo się dzieje, Agnieszko, w prasie.
Bardzo dużo się dzieje, tak.
Dużo się dzieje i tak słuchałem, słuchałem i czekałem, czy powiesz coś o koronacji, ponieważ Pałac Buckingham podał już szczegóły. To jak wygląda harmonogram koronacji króla Karola III?
Tak, faktycznie pojawia się już wczoraj wieczorem pojawił się temat koronacji w bardzo ciekawy sposób, bo Daily Standard pokazuje nowy sondaż, według którego 60% społeczeństwa chce, żeby książę Harry jednak został zaproszony na tą koronację. Także wielki taki zwrot akcji, bo wcześniej w zeszłym tygodniu właśnie ta opinia publiczna była zupełnie inna. No i faktycznie pojawiają się coraz to nowe doniesienia o szczegółach koronacji. Ma to być naprawdę wielkie wydarzenie, trzydniowy spektakl pełen przepychu, widowiskowy bardzo. Będą dwie duże procesje, nabożeństwo religijne, koncert gwiazd, dzień wolontariatu. Będzie to naprawdę no bardzo uroczyste wydarzenie. Będzie podzielone na 3 dni. W sobotę to będzie takie uroczyste nabożeństwo właśnie organizowane w opactwie Westminster. Tutaj Charles i Camilla przybędą do opactwa Westminster taką specjalną procesją koronacyjną i wrócą później do Buckingham Pałacu i dołączą do rodziny królewskiej na tym słynnym balkonie. Nie wiadomo dokładnie, którzy członkowie będą na tym balkonie i czy Harry i Meghan faktycznie zostaną zaproszeni, no ale tak będzie wyglądała sobota. Natomiast w niedzielę będą wielkie koncerty, ikon muzyki, gwiazdy, to będzie w zamku Windsor i tutaj będą brali udział bohaterowie różnych społeczności, bo król chce pokazać, że Wielka Brytania jednoczy że jest tutaj różnorodność, że jest inkluzywna. Będą zaproszone dlatego chóry uchodźców, chóry społeczności LGBT, chóry osób głuchoniemych, także naprawdę na plus, super pomysł i bardzo, bardzo dobrze. Na pewno tutaj jest to bardzo się spotkało z pozytywną opinią właśnie osób wspierających to. No i będą różnego rodzaju pokazy świetlne, lasery, drony i tak dalej. Natomiast odbędzie się też wielki lunch, czyli wielka impreza uliczna. To też mogliśmy zobaczyć na 70-leciu królowej Elżbiety, czyli będzie to po prostu jedna wielka uliczna impreza. Brytyjczycy wyciągną stoły, jedzenie i będą po prostu celebrować. A w poniedziałek będzie święto państwowe i będzie to taki dzień tak zwany wolontariatu.
Czy to oznacza, że ten trzeci dzień jest no właśnie tak dla Brytyjczyków takim świętem?
Tak, będzie to święto państwowe, nie będziemy musieli iść do pracy, także wszyscy będą mieli dzień wolny i będą uczestniczyć w różnych akcjach charytatywnych, będą zachęcani do tego, żeby właśnie działać w tych akcjach, żeby w nich uczestniczyć, żeby brać w nich udział w wolontariacie, w akcjach charytatywnych, które będą później miały pomóc właśnie osobom, które tego potrzebują.
No właśnie chciałbym też ciebie, Agnieszko, zapytać o Harry'ego i skandal, który jest wokół właśnie Harry'ego i Meghan.
Mhm.
Czy to serial, czy to książka, czy to wpłynie na to, że Pałac Buckingham podejmie decyzję, że się jednak nie pojawi na koronacji? Czy w ogóle taki scenariusz jest naprawdę zakładany?
No tutaj pojawiają się różne spekulacje. Pojawiają się nawet spekulacje, że może być w to wciągnięty premier Sunak, że z drugiej strony, że jednak rodzina królewska będzie chciała tego pojednania, bo będzie to jednak pozytywne dla ich wizerunku również. Będzie to taki akt wysokiej moralności, gdyby szukali takiego porozumienia. Nie wiadomo jeszcze tak naprawdę. Książę Harry też się do tego nie odniósł, unika odpowiedzi na to pytanie. W swoich wywiadach podkreślił, że jest na to otwarty, nie zobowiązuje się do niczego, ale że piłka leży po stronie rodziny królewskiej, że drzwi są do niego zawsze otwarte, ale musieliby po prostu wszyscy usiąść, porozmawiać, no i chciałby, żeby rodzina królewska go przeprosiła. Tak wypowiedział się książę Harry. Także no nie wiadomo niestety. Zobaczymy, myślę, że bliżej tego pojawiają się oczywiście informacje ze źródeł królewskich, że rodzina królewska chciałaby doprowadzić do tego pojednania, no ale zobaczymy, jak to wszystko się rozwinie. Nie mamy w tym momencie żadnych oficjalnych informacji. Oczywiście tutaj brytyjscy astrologowie próbują odpowiedzieć na to pytanie tak z przymrużeniem oka i jeden z nich właśnie zajrzał w gwiazdy Harry'ego i Meghan i uważa, że prawdopodobnie się pojawią, no ale to oczywiście z wielkim przymrużeniem oka, także nie wiadomo jeszcze, jak to będzie.
3 dni koronacji, też wiele koncertów, można powiedzieć wielki splendor i duże wydatki. No właśnie, czy może jednak nie takie duże, no to jak zależy, kto jak na to patrzy. Czy wiadomo, ile to wszystko będzie kosztować i jak Brytyjczycy odnoszą się do tego?
Tak, i The Sun, gazeta The Sun pokusiła się właśnie o wycenę koronacji. Oczywiście abstrahując już od wszystkich klejnotów, które tam będą w tej koronacji brały udział, które to będą jedne z najcenniejszych i najsłynniejszych klejnotów na świecie. One będą opiewały na sumę 3,5 miliarda funtów. To oprócz tego koronacja ma podobno kosztować około 100 milionów funtów, a to według Komitetu Operacji Złota Kula, który uważa, że właśnie tyle będzie kosztowała koronacja, bo jeżeli chodzi o śluby, to rodzina królewska płaci rachunek, ale jeżeli chodzi o koronację, to już rząd tutaj płaci za to. I w 1953 roku Winston Churchill zapłacił około 1,5 miliona funtów za koronację królowej Elżbiety. Natomiast na dzisiejsze pieniądze, jeżeli przeliczymy to na dzisiejsze pieniądze, to wychodzi to około 50 milionów funtów, ale będzie to dwa razy więcej ze względu na koszty bezpieczeństwa, które będą o wiele wyższe niż w 1953 roku.
I wszystkie najważniejsze informacje, i wszystkie wydarzenia, które tak naprawdę wydarzyły się w ciągu tego mijającego tygodnia, przekazała Państwu Agnieszka O'Connor. Agnieszko, bardzo Ci dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję również serdecznie, jeszcze miłego weekendu.
My Tobie również życzymy miłego weekendu.